Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w scenerii nieco innej niż zwykle. To dlatego, że w studiu pracują drukarki 3D, jest tam za głośno, by nagrywać. To jest pierwszy powód, drugi jest taki, że ten głośnik jest ogromny. Dzisiejszy zawodnik o sporych rozmiarach, tam miałbym problem go ująć całego, tutaj zresztą również nie mieści się on w kadrze, natomiast za chwilę go zobaczycie na przebitkach. Co to jest? Swen, nie wiem jak to się wymawia. Głośnik ten na Allegro kosztuje 1700 zł, czyli jak na takie rozmiary dość mało. Co jest nam w stanie zaoferować? Na pierwszy rzut oka widzimy, że dość tanią jakość wykonania. Te plastiki nie robią wrażenia porządnych, to wykończenie nie jest super, to za chwilę zobaczymy, ponieważ to ma super grać, a nie super wyglądać. Jeśli chodzi o specyfikację tego potwora, tak jak wam mówiłem, głośnik jest naprawdę duży, ale lekki. To waży 17 kg, czyli w ogóle nie ma porównania do na przykład Partyboxa 1000 o podobnych rozmiarach. Przenoszenie tego jest stosunkowo proste, zwłaszcza że mamy kółeczka, dość spore, ładnie się to toczy zarówno po kostce, jak i po bardziej nierównym terenie. Z tyłu jest rączka, więc głośnik możemy sobie chwycić. Szkoda, że tylko z jednej strony, z przodu nie ma go za bardzo jak złapać. No ale to nie jest istotne. Istotna jest moc, którą producent deklaruje na 1000 W RMS, dwa razy po 500. Jest to z dupy wzięte i chyba jest to randomowo wpisana liczba. Przetworniki bowiem są tutaj 4, dwa wysokotonowe tutaj, zwykłe kartonowe, nic specjalnego. Natomiast tu poniżej ale dwa przetworniki nisko oraz średniotonowe. Dwa, no wy widzicie jeden, drugi się w kadrze nie mieści. Są one fajnie podświetlane, ta LEDowa obręcz jest dość spora, sam przetwornik jest dużo mniejszy. Gdyby producent chciał, na pewno zmieściłby tutaj sporo większy przetwornik. No ale że mamy tą obręcz LEDową, to wygląda on na pełnowymiarowy. Czy jest to już przerost formy nad treścią? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami. Cóż, w naszych testach wychodzi, że głośnik bez ekwalizacji pobiera do około 100 W, natomiast w trybie Bass Boost maksymalnie pobrał 155 W. Także tak jak mówiłem, te 1000 W, to co nadwyżej można powiedzieć, że jest to PMPO, chociaż myślę, że faktyczne PMPO byłoby tutaj o wiele większe. Także drogi producencie, poleciałeś po całości. Jak już jesteśmy przy tych przetwornikach nisko- oraz średniotonowych, są one w oddzielnych kanałach, każdy z nich posiada bass reflex, ładnie to widać z tyłu, jest on zabezpieczony kratką, taką miękką siateczką, także to na plus. Jest to rozwiązanie zdecydowanie tańsze niż membrana pasywna. Ja wiem, że JBL jest uparty i w Partyboxie 1000 ją znajdziemy od dołu, natomiast tamta przestrzeń skrzyni musi być zdecydowanie mniejsza, żeby ta membrana w ogóle była wypychana. Tutaj takiego problemu nie ma, jest po prostu tańsze rozwiązanie, jakim jest bass reflex. Obydwa rozwiązania mają swoich zwolenników, jak i przeciwników, no ale w tych pieniądzach nie mamy co liczyć na to drugie. Całość obudowa oprócz tych plastików wykonana jest z MDF-u, która naprawdę ładnie tłumi wszelkie drgania. Głośnik nie pierdzi, nie trzeszczy, zachowuje się bardzo ładnie nawet przy dużym basie, bo tak, ten bas wyciąga ogromny, to za chwilę powiem. Natomiast kontynuując o specyfikacji. Mamy tu kilka możliwości odtwarzania muzyki. Pierwsza z nich najmniej oczywista. Podłączenie mikrofonu i zaśpiewanie. Tak, są tutaj dwa duże porty jack na mikrofon, obok jest jeszcze wejście na gitarę, także full wypas. Dźwięk możemy również odtwarzać przez AUXa. Co ciekawe, jest zarówno AUX wyjściowy, jak i wejściowy. Nie wiem, czy chodzi o to, że podłączyć do tego słuchawki. Nie wiem, co autor miał na myśli. No ale daje nam to możliwość podłączenia jakiegoś dodatkowego głośnika. Więc naprawdę spoko i miło, że taka możliwość tutaj znalazła. Daje to możliwość rozszerzenia tego zestawu o drugi głośnik, ale nie jest to jedyna możliwość, jest także TWS. Także dwa takie głośniki możemy postawić obok siebie, będziemy mieli piękne stereo i to jest na duży plus. A wracając do tych form odtwarzania muzyki, jest radio. Z tyłu jest antena dość niewielka, ale spokojnie zbiera stacje radiowe nawet z 50 km.
Czy wynik dobry, czy słaby? Uważam, że dość przeciętny. Jak na tak małą antenkę daje radę. No i na koniec to, czego będziemy używać najczęściej, czyli Bluetooth. Nie wiemy w jakiej wersji, nie znalazłem tego nigdzie w specyfikacji, no ale jest. I to jest podstawa, więc bardzo dobrze się znalazł. Jest także możliwość odtwarzania muzyki z pendrive'a. Jeśli chodzi o ten górny panel, to wygląda on całkiem fajnie. Mam tutaj wyświetlacz, wspomniane wcześniej porty, bardzo ładne pokrętło do regulacji głośności, wygląda to super. Do tego pokrętło do regulacji głośności gitary, głośności mikrofonów, reverba oraz echa. Poniżej parę podstawowych przełączników, na przykład do przełączania źródła, do włączenia equalizera, do TWS-a, przyciski zmiany piosenki oraz przycisk play pauza. Do tego jest także włącznik, przycisk do podświetlenia oraz to, co nas najbardziej interesuje, czyli przycisk bass. Działa to super, ale za chwilę to sami usłyszycie. Ja w ogóle chyba nie powiedziałem o najważniejszym. Ten głośnik zasilany jest z sieci. W tej cenie na wbudowany akumulator nie możemy liczyć, w tej mocy również nie możemy liczyć na wbudowany akumulator. To jest głośnik na kabel, który jest tutaj. Także myślę, że teraz bez przedłużania posłuchamy sobie, jak to gra. Ok, pierwszy test bez żadnej ekwalizacji na maksymalnej głośności. Pozdrawiamy sąsiadów.
Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know, I know, I'm a hustler.
Dużo czasu kosztowało mnie, abym się tu pojawił. Siedziałem na bazie, testowaliśmy odmiany. Siedem różnych twarzy i każda widzi, że kłamiesz. Nigdy nie spodziewałem się, że można się tak bawić. Ludzie mylą nas, jakbyśmy byli bliźniakami. Trzymają się blisko mnie, aby pokazać, że się znamy. Wychodzę w kapturze, cyfrowo zaszyfrowany. Obliczamy, ile procent mamy, że się tu spotkamy. Wszyscy w to zamieszani, zakochani w twoich wirtualnych oczach. Każda moja postać napisze ci, że cię kocha. Schowaj mnie na gorszy dzień, schowaj mnie do środka. Jestem zaprojektowany tak, abyś była spokojna. Networking z kolegami z NASA, z dziewczynami z Marsa, telepatyczna jazda. Hard flex drive, baby. Hard flex drive, baby.
No i cóż, muszę przyznać, że robi to ogromne wrażenie, ale o tym jeszcze zaraz powiem. Teraz przetestujemy sobie tryb Bass Boostu, włączę piosenkę na około połowie głośności i przełączę się w Bass Boost. Posłuchacie różnicy, bo jest naprawdę ogromna. Ona podbija również głośność, co za chwilę usłyszycie. Nie ma sensu testować tego na maksymalnej głośności, wtedy już nie wyciągamy z tego trybu maksimum. Jest to mega efektywne, ale tak do 80% głośności. A chodzi nam o pokazanie różnicy, więc nie będziemy się bawić z maksymalną głośnością.
Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game I'm gonna play Yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling.
Tryb bass boostu działa świetnie, zwiększa również głośność. Bas jest naprawdę bardzo głęboki, super słyszalny, te bass refleksy naprawdę robią robotę. Konstrukcja z MDF-u dokłada swoje. Brzmi to po prostu świetnie. A nawet w tym trybie balans z wysokimi, rewelacja. Test głośności wykonamy sobie jak zwykle z 35 cm od głośnika, jak zawsze przy piosence od sekund, jak zawsze 0,35. Oczywiście ten test nie ma większego sensu i jest totalnie niemiarodajny. Ten głośnik ma 4 przetworniki tak oddalone od siebie, że ten dźwięk jest o wiele bardziej rozpraszany i sonometr go w całości nie zbierze. Ten test był projektowany do mniejszych głośników, no ale robimy zgodnie ze standardami. 106,3 dB. Wynik jak na tak duży głośnik dość słaby. Wysokie tony są tutaj ograniczone, właśnie żeby zachować ten balans. Ten głośnik nie będzie donośny, nie będzie słyszalny z dużych odległości. No ale wykonajmy jeszcze raz ten sam test, tylko że w trybie bass boost, bo wiemy, że on tą głośność delikatnie podnosi. Zobaczymy, ile uzyskamy. No i wynik delikatnie większy, 107,4 dB. No i cóż, podsumowując testy dźwięku. Głośnik jest ekstra zbalansowany, naprawdę. Tutaj wielkie brawa, bez żadnej ekwalizacji balans jest super, ale z drugiej strony, czy tak super, to zależy jak dla kogo. Chodzi o to, że wysokie tony z tych przetworników nie są duże. To nie jest party box, który ma kopułki wysokotonowe i jest nastawiony na jak największe wysokie tony, żeby ten głośnik był słychać z jak największej odległości. Dla przykładu mogę wam powiedzieć, że 310 słychać z ponad kilometra. Jeśli chodzi o wersję 1000, to nigdy tego nie sprawdzaliśmy, ponieważ nie jest to głośnik przenośny, tylko właśnie do sieci. No ale myślę, że do 2 km spokojnie. Natomiast zupełnie inna sprawa jest z partyboxem Encore. To jest partybox, który ma chyba najlepszy balans ze wszystkich, no i jego słychać już tylko z 450 metrów. Mówię to po to, aby zobrazować Wam, że ten głośnik nie będzie słyszalny z dużych odległości. Nie mamy tego jak sprawdzić, ponieważ głośnik nie ma akumulatora. Natomiast Partyboxa 310 raczej by nie przebił, kilometr raczej byśmy tu nie uzyskali, a przypomnę Wam, że taki Boombox trójka z również mega wybitymi wysokimi tonami uzyskuje 920 metrów. Tak czy siak ten głośnik nie jest nastawiony na ogromne imprezy, z większych odległości będzie słychać tylko bas, a te wysokie tony będą się tam gubiły. Natomiast docenicie to, słuchając tego głośnika w pomieszczeniach, na jakichś salach, mniejszych, większych. Poradzi sobie on świetnie. W domu również poradzi sobie świetnie. Ale gdzie taki głośnik do domu? No może gdyby mieć dwa i w TWS-ie sparować, to spoko, tylko że nie będziemy wykorzystywać nawet połowy ich możliwości. No chyba że chcecie, żeby sąsiedzi was nienawidzili. Więc odpowiadając na pytanie, dla kogo będzie ten głośnik? Dla osób, które potrzebują głośnika do pomieszczeń, zarówno tych mniejszych, jak i większych, oraz dla osób, które będą robić imprezy plenerowe, ale w obrębie nie większym niż 200-300 metrów od frontu głośnika, no bo z tyłu to wiadomo. Natomiast ja tą jakością jestem zachwycony, trybem bass również, gra to cudownie, na maksymalnej głośności nie ma żadnych przesterów, dźwięk jest czysty i na pewno na duży plus. Głośnik co prawda posiada jeszcze dodatkową ekwalizację, ale są to już bardziej tryby pod dany gatunek muzyczny. Nie ma tu żadnej regulacji wysokie, niskie, średnie, no ale zawsze można się tym pobawić i delikatnie lepszy efekt uzyskać. Ok, muszę wam jeszcze powiedzieć o największym minusie tego głośnika, na jaki napotkałem się podczas moich testów. Mianowicie zobaczcie, głośnik w tym momencie jest włączony, jest w trybie Bluetooth, był podłączony do gniazdka, odpalony, testowaliśmy tutaj różne piosenki. Natomiast zobaczcie, teraz gdy go wyłączę, Napisał nam bye, próbujemy go sobie teraz jeszcze raz włączyć. No i głośnik teoretycznie jest włączony, ale nie było słychać żadnej muzyczki powitalnej, a powinno być ją słychać. Głośnik sparował się z naszym telefonem, ale zobaczcie, teraz gdy odpalam muzykę, to nic tutaj nie gra. Głośność jest na maksa, tutaj również zobaczcie 40, więcej się nie da. No i nic nie gra. Aby na głośniku włączyć z powrotem muzykę, musimy go odłączyć od gniazdka, podłączyć jeszcze raz. Teraz możemy go sobie włączyć. Teraz już słyszeliśmy melodyjkę powitalną i głośnik działa. Być może, że jest to problem mojego konkretnego egzemplarza i nie ma takiego problemu w innych, natomiast moim zdaniem jest to słabe i co prawda nie przeszkadza to w żaden sposób w użytkowaniu głośnika, ale moim zdaniem tak nie powinno być, więc drogi producencie, jeśli to oglądasz, to może nam to wyjaśnisz w komentarzu. Cóż, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli się spodobało, koniecznie zostawicie łapkę w górę, a będziemy testować więcej tego typu produktów. Aby tych filmów nie przegapić, suba również możecie zostawić, a na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.